Ostatni raz mnie tak widzicie. Czas na zmiany. Hello! Ja tu przyszedłem, żeby zmienić mój imidż. Prawda, ja mam teraz nową erę. Moja nowa era to jest: ja jestem numerem jeden.
A ja?
Ty numerem dwa. Jest tego za dużo. Jest przepych tutaj, nie ma jakiejś harmonii, coś innego niż zawsze. Brzmi to ciekawie. Ale ja zawsze tak tutaj przychodzę, nie wiem, a potem wychodzę niebiesko seksowny.
Senne oczy, pusta kieszeń, City my night. Hi-fi, superstar, super.
Siadasz i wyrywasz? Jezus Maria. O Boże. Ty żarty chyba robisz. Że to już? A!
Hello?
Nie. Nie no, zarąbiście. Sexy! Mega hot, mega ciasteczko. Mogę wyjść.